Siemanko, z tej strony Szymi, a ty jesteś na kanale Bartist, gdzie mamy dla ciebie specjalną serię Jak zostać flairowcem w trzy minuty. Zapraszam. Dzisiaj nauczymy się trzech podstawowych trików, a pierwszym z nich będzie tak zwana stójka. Z rana wychodzi najlepiej. Zrobimy to w ten sposób, że butelkę nauczymy się najpierw balansować. Spróbujcie sobie różnych ruchów, jakieś okręgi, nie wiem, przysiady, pyk. Następnie uczymy się butelkę wyrzucać na jeden obrót po to, żeby podstawić rękę. Miejsce wybierzcie sobie sami, ja polecam gdzieś tutaj w obrębie kostek. Ok, trik numer dwa. Będzie to wyrzucenie butelki zza pleców również na jeden obrót. Żeby wykonać ten trik, złap butelkę do takiego reversa i wyrzucamy ją po linii. Wyobraź sobie, że twoje ciało jest taką linią i musisz równolegle z nią pójść po to, żeby ta butelka wyszła właśnie na stronę, bo jak rękę dasz sobie bardziej z tyłu na przykład, to ona poleci tu gdzieś do przodu. To jest później problematyczne, lepiej robić to równo z ciałem. Hops. I zawsze dwie ręce. Trik numer trzy, a w zasadzie to będą takie dwa triki tworzące jeden po drugim taką sekwencję, czyli wyrzut hops i takie zakręcenie. Do wykonania tego triku potrzebujemy złapać butelkę w prostym uchwycie, na dwa obroty przetransferować sobie butlę do uchwytu reverse, potem idziemy i robimy taki jeden obrót używając nadgarstka. Ok. Żeby zrobić dwa obroty, najpierw przypomnijcie sobie, jak był ten jeden. Spróbujcie sobie, zobaczcie, jaką potrzebujecie dać rotację nadgarstkiem i to potrzebujemy wyrzucić ze strony prawej na lewą, bądź też z lewej ręki na prawą, zależy jaką rękę wolicie. Mając butelkę w tym uchwycie, przechodzimy do tego ruchu płynnie. Chwytamy między te dwa palce na samym końcu i robimy taką dźwignię. Jeden obrót i łapiemy do prostego uchwytu. Pamiętajcie, żeby butelkę kierować w środkowej części tutaj przedramienia. Możecie też zrobić to na zewnątrz, ale to już będzie troszkę inny ruch. Kiedyś go Wam pokażemy na pewno. Nice, fajnie, że ogarnąłeś te trzy ruchy, a teraz połączmy je razem w całą sekwencję.
To był drugi odcinek z naszej serii. Jeśli spodobało Ci się, to zapraszam Ciebie na kolejny film. Subskrybuj nasz kanał, dawaj jakiś dzwoneczek, łapkę w górę, wiesz, że to nam pomoże. I bardzo za to Tobie dziękuję. Trzymaj się. Hmm, jeszcze jaki trik był?